Cho-Jazz to według organizatorów najdłużej cyklicznie organizowane warsztaty jazzowe na świecie. Ich pierwsza edycja odbyła się w 1971 roku. Od początku ich ideą jest spotkanie twarzą w twarz ucznia z mistrzem. W tym roku do Chodzieży przyjechali studenci m.in. z Polski, Niemiec i Ukrainy.
Mam nadzieję, że nauczę się trochę lepiej czerpać radość z gry i robić to razem z ludźmi.
Można się też tutaj dużo nauczyć, jak chodzi właśnie choćby o lekcje, ale też można się dużo nauczyć, jak chodzi o lekcje u nauczycieli.
Liczę, no jak co roku, na dobrą zabawę.
Tradycyjnie największą popularnością cieszy się klasa śpiewu. Zajęcia prowadzą Krystyna Prońko i Dorota Miśkiewicz. Oprócz wokalu można zdobywać nowe umiejętności w klasie fortepianu, gitary, saksofonu oraz perkusji. Tegoroczną nowością są zajęcia z gry na harmonijce ustnej i puzonie. Te ostatnie poprowadzi światowej sławy muzyk z Miami, Dante Luciani.
Dla środowiska muzycznego jest to kultowa impreza. Wystarczy wymienić takie nazwiska wśród byłych uczestników w latach 70., 80., w 70. latach Grażyna Łobaszewska na fortepian przyjeżdżała, Ryszard Rynkowski.
Każdego dnia o 19 w amfiteatrze przy Chodzieskim Domu Kultury odbywają się koncerty i jam sessions. Zwieńczeniem będzie wspólny występ 30 lipca najlepszych uczestników warsztatów. Studenci i wykładowcy zagrają największe hity polskiego i światowego jazzu.